Czy jakaś bomba była wyjątkowo przyjemna w rozbrajaniu? <laughs> Co za ciekawe i oryginalne pytanie. Ale tak, była taka jedna. Skorpion podłożył raz bombę w newsroomie redakcji Bugle, kiedy byłem w liceum. I było to jak dyrygowanie orkiestrą przez lupę. Czerwone kable prowadziły do zielonych, a te z kolei do niebieskich. Dramat. Uratowałem wszystkich i przymknąłem Skorpiona, ale myślałem o tej bombie przez kilka kolejnych tygodni. To było coś pięknego, strasznego, niszczycielskiego, ale też pięknego. Skorpion to kompletny świr. Bombowy poeta. Kto by pomyślał?
Mam nadzieję, że za parę lat też będę mieć takie historie. Oby.
Ponowa konfrontacji nominalnej.
Jestem bezpieczny.
Wznawiam poszukiwania. Próba znalezienia celu.
Teraz wyglądasz tak niewinnie. Po tobie.
Szukam wrogiego celu. Rozbrojona! No to dalej. Zrobione, dobra robota, ale jest ich więcej.
Wiem, że to sztuczne bomby, ale wciąż się stresuję.
Symulacja ostrzeżenie dźwiękowe. Możliwy intruz. Uwaga! Wykryto dowody aktywności wroga.
Leży jak kłoda.
Kosmiczna prędkość! Chyba pobiłeś mój rekord.